Dzień dobry, to jest briefing wideo do maklerskiego TMS Brokers. Mamy piątek, 1 kwietnia. Nazywam się Konrad Białas, zapraszam na dzisiejszą analizę. Pierwszy piątek miesiąca, przeważnie okraszony danymi z amerykańskiego rynku pracy. Tak też jest i dzisiaj. Rynek widocznie wyraźnie oczekuje na publikację o godzinie 14:30. Wskazania z indeksów zatrudnienia we wskaźnikach regionalnych, czy chociażby raport ADP ze środy sugerują, że wzrost zatrudnienia może być na poziomie 200 tysięcy. Tak też jest ustawiony konsensus rynkowy. Natomiast pytanie bierze się, czy to będzie jakieś wielkie zaskoczenie dla rynku, jeżeli dostaniemy kolejny dobry raport z rynku pracy. Jak widać w ostatnich miesiącach to zatrudnienie utrzymywało się na podwyższonym poziomie, także z punktu widzenia polityki monetarnej i oczekiwań Rezerwy Federalnej tak naprawdę Fed już dawno odhaczył na swojej liście warunków koniecznych dla podwyżek stóp procentowych poprawę kondycji na rynku pracy. To nie jest w tym momencie ważne i tak naprawdę dobry raport wiele nie zmieni, bo po tym, co powiedziała Janet Yellen na początku tego tygodnia, można całkowicie wykluczyć szansę na podwyżkę stóp w kwietniu, a to, czy w czerwcu Fed zdecyduje się na podniesienie stóp procentowych, będzie bardziej zależeć od rozwoju sytuacji, czy to gospodarczej, czy też na rynkach finansowych, zarówno w kraju, jak i za granicą, jak również jak będą kształtować się oczekiwania inflacyjne. Na żadne z tych pytań nie dostaniemy odpowiedzi w dzisiejszym raporcie z rynku pracy. To też trudno oczekiwać, aby tutaj miało to diametralnie wpłynąć na perspektywy dolara. Dobry raport może przynieść chwilowe umocnienie dolara, ale prawdopodobnie patrząc, jak ta presja na amerykańskiej walucie utrzymuje się w ostatnich dniach, wszelkie tutaj podbicie będzie bardziej wykorzystane do wygaszenia, do zajęcia krótkiej pozycji i potęgowania tych ruchów, które na razie obserwujemy. Gdybyśmy dostali jasny sygnał, że dane są słabe, no to może to podsycić obawy, że Fed traci tą ostoję w rynku pracy, no i w konsekwencji ta wyprzedaż dolara może być mocniejsza. W naszej ocenie szanse na to, że raport pozytywnie zaskoczy, są dość małe, bardziej oczekujemy lekko słabego odczytu, ale też nie na tyle dramatycznego, że miałby gwałtownie pogorszyć sytuację dolara. Co więcej, w naszym ocenie na koniec kwartału było dosyć mocne uciekanie inwestorów z długich pozycji w dolarze i w tym momencie wszelkie próby dalszego osłabiania USD byłyby związane z budowaniem świeżych, krótkich pozycji. Natomiast tutaj jest problem, bo ciężko znaleźć do pary walutę, która mogłaby mieć w dłuższym horyzoncie lepsze, ciekawsze fundamenty od Stanów Zjednoczonych. Mimo wszystko takie waluty jak euro, jen czy frank, tutaj banki centralne prowadzą dużo bardziej ekspansywną politykę monetarną są bardzo bardziej gołębie, to też no, w dłuższym horyzoncie ciężko oczekiwać, aby euro, jen czy frank miały zyskiwać do dolara. Patrząc też od sytuacji technicznej, no, euro-dolar jest bardzo blisko granicy górnego ograniczenia konsolidacji, która trwa od roku, poziomów 1,15. Tutaj trochę ignoruję sytuację z sierpnia, kiedy mieliśmy załamanie rynku po zapaści chińskiego rynku akcji. Całkowity brak płynności doprowadzał do no, przedziwnych ruchów na rynku walutowym, stąd jest to też wybicie. Przeważnie w analizach nie bierze się takich sytuacji pod uwagę. Także 1,15 to jest ten, powiedzmy, punkt ważny również od strony jakby takiej psychologicznej. To jest moment, od którego w styczniu 2015 roku zaczęło się QE ze strony Europejskiego Banku Centralnego. Także to jest taki, powiedzmy, próg, który oznacza początek szerokiej ekspansji w strefie euro i negatywnego oddziaływania na euro. Także przełamanie tego poziomu będzie naprawdę czymś dużym. Natomiast patrząc, jak ta polityka ECB ma wyglądać w najbliższych miesiącach, już od dzisiaj rusza rozszerzony program QE o dodatkowe 20 miliardów euro, skup będzie już wynosił 80 miliardów. Jak również to, że Fed, nawet jeżeli się zgołębi, to zakłada dwie podwyżki stóp procentowych, no to ten trend euro-dolara w tej konsolidacji bardziej wskazuje, że za kilka tygodni po okresie zawieszenia znowu powrócimy do spadków. Także to pole do osłabienia dolara nie jest duże na eurodolarze, na innych parach też to wygląda dosyć interesująco. Ja chciałbym zwrócić uwagę Państwu na USD CAD, który znalazł się przy bardzo ważnym poziomie i to w takim dosyć dłuższym terminie. Jest to granica poziomem rzędu 1,2855, 1,2830. Dwukrotnie stanowiło to blokadę dla wzrostów na początku 2015 roku. Raz posłużyło za wsparcie w październiku ubiegłego roku, a w tym momencie mieliśmy wczoraj wręcz idealne odbicie po bardzo dobrych danych o PKB z Kanady. Rynek nam się odbił. Bez wątpienia słabsze notowania ropy naftowej też pomagają w osłabieniu dolara kanadyjskiego. Także tutaj nawet jeżeli znowu mieli, wracając do amerykańskiego rynku pracy, jeżeli te dane byłyby słabe i dolar amerykański miałby tracić, no to widać, że tutaj też występuje dosyć silny opór, aby tego USD CAD sprowadzać na niższe poziomy. Tutaj perspektywa odbicia może ten rynek wynieść nawet w okolice 1,35, 1,36. To też warto zwracać uwagę z punktu widzenia rozwoju sytuacji, czy to właśnie w danych w Kanadzie i Stanach Zjednoczonych, czy też perspektyw rynku ropy.
Natomiast na krajowym rynku, już odchodząc od dolara, euro-złoty miał próby wyjścia z tego kanału, który nam się utrzymuje od początku lutego. One dosyć szybko ten cały projekt spalił na panewce, zeszliśmy znowu na niższe poziomy. Dzisiaj tak naprawdę rynek walczy z dotychczasowym ograniczeniem, wsparciem w okolicach 4,24. Dzisiaj rano bardzo dobry odczyt indeksu PMI dla przemysłu Polski pomógł w umocnieniu złotego. No chociaż walka cały czas trwa, tutaj ostatnie notowania wskazują, że takiego gładkiego przebicia bez powrotu nie ma. Także jakkolwiek w następnych tygodniach widzimy perspektywę, że złoty może jeszcze okresowo poprawić swoje notowania, tak byśmy jednak byli ostrożni w przewidywaniu skali tego umocnienia. Naszym zdaniem ten ruch powoli już wytraca całe paliwo i możemy obserwować na przestrzeni kwietnia pewne próby odreagowania, chociaż raczej wyjście powyżej 4,30 nie jest tutaj naszym bazowym scenariuszem, bardziej konsolidacja w tej przestrzeni, jaka obowiązuje od ostatnich 2-3 tygodni. Na koniec kalendarz i wspomniane figury. Indeks PMI dla przemysłu z Polski 53,8 po 52,8 w lutym, dużo wyżej od prognoz. Dobre też były dane z Chin dzisiaj w nocy, tutaj też kondycja przemysłu się poprawiała. Czekamy natomiast na dane z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych, jeżeli chodzi o zatrudnienie. 205 tysięcy to jest punkt wyjścia dla reakcji rynku. Ważna też będzie dynamika płacy godzinowej. Wszystko na poziomie 0,2 i poniżej raczej będzie to traktowane jako rozczarowanie, które dolarowi wiele nie pomoże. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do śledzenia informacji na serwisie nonstoptms.pl. Do widzenia.